Jak obiecałem, teraz Battersea Compound. Tutaj przejdziemy się dla odmiany Subaru. Jest jej kilka wersji. Mi się podoba ta. Wybiorę tą. No i przejedźmy się. Ten to nieco różni się od poprzedniego. Jest więcej wolnej przestrzeni, że tak powiem.
Welcome back. I can see at least one hidden package out there. Don't forget about those missions too.
Więcej swobody.
Go!
Co nie znaczy, że jest łatwo. Ale poszaleć można. Jak wszędzie zresztą. Proszę. Jest gdzie pojeździć. Można sobie pokręcić pączki, jest gdzie. Podoba mi się szczególnie ta koparka tutaj. Ups. <laughs> No jak mówiłem, nie jestem zbyt dobrym kierowcą w tej grze. Także nie pokażę wam tu żadnych fantastycznych trików. Przypuszczam, że wielu z was jest lepszych ode mnie. Jak tylko dorwiecie tą grę w swoje łapki, to na pewno pokażecie mi, jak naprawdę się takie rzeczy robi tutaj. Ale zabawa jest przednia. Jest kilka takich tuneli, powiedzmy, między tymi kontenerami, tam też można pośmigać, co mi oczywiście nie wychodzi. <laughs> Można powiedzieć po kontenerach, albo na dachu też, też można, co widać na załączonym obrazku. Także jeszcze tam można sobie podjechać do góry. Zaraz spróbujemy tam wjechać. Proszę. Aj. Jestem nowym. Już widzę wasze uśmiechy. W każdym razie tak to, tak to wygląda. Wykonamy sobie jeszcze jeden skok. O, tym razem udało się z takim zadrapaniem. Także z mojej strony to będzie wszystko. I do zobaczenia następnym razem.